Zastanawiacie się pewnie, co to jest. Czy to jest dom, mieszkanie, pałac, zamek, forteca. Jeżeli pomyśleliście, że to którakolwiek z tych opcji, jesteście debilami. Bo to jest jedyne i niepowtarzalne gówno. Tak, wygląda to z, z zewnątrz jak gówno. I wcale się tego nie, nie boję powiedzieć. Zeszmaciłem się w stylu, w stylu, jakim to wybudowałem. I trzeba to będzie mniej więcej jakoś ogarnąć. Nie wiem jeszcze jak. W każdym razie mam już plan. I najprawdopodobniej ukażę wam po jednym króciutkim cięciu. W każdym razie to będzie zrobione z wełny, ten mój plan. E, I to z wełny będzie przyczepione do góry. No tak więc do zobaczenia w- po szybkim cięciu. Tak więc z dumą prezentuję wam mój nowy projekt, którym jest woda. Żartuję. Którym jest miecz. Ten miecz. Bardzo ładnie mi wyszedł. Dostojny, godny, godny króla. Yy, Jest wykonany z drewna, yy, wełny i szkła. Tak więc zaraz podejdziemy do niego, żeby, żeby wam, wam go pokazać z bliska. I co w nim w środku się tam znajduje. Zniszczymy tylko to pochodnią. Dobra. No i podchodzimy bli bliżej. Trzcina mi już wyrosła, no ale potem się tym zajmę. Miecz jest dosyć duży. Myślę, że też bardzo ładny. Sporo materiałów na niego poszło. A jego korzenie sięgają aż tutaj do, do ziemi. Jestem w stanie go pod, podotykać pochodnią. Tak więc wchodzimy na górę. Te takie prowizoryczne schodki sobie umyśliłem. A co to takie brzydkie? Dziękujemy. Dobra. E, Tutaj w środku jest tak, taka, kaj, taka kajutka. Nie miałem co postawić, więc zrobiłem e, po prostu tutaj crafting boxy i postawiłem je. Tu jest taki fajny taras widokowy, wszystko widać z tego, e, część, część mojej okolicy. E, no i tak to mniej więcej wygląda. Nie zrobiłem jeszcze nic więcej. A właściwie zrobiłem. Tak, zaraz pokażę. Au.
<clears throat> Zrobiłem... Zrobiłem, zrobiłem, zrobiłem... Yy, byłem w kopalni, znalazłem obsydian. Zrobiłem ksio-, yy, enchant, enchant table, czy tam jak to się zwie. Tutaj do alchemii jeszcze nic nie mam. I zrobiłem portal. Tak, w domu tutaj jeszcze nic się nie zmieniło. Zrobiłem, oprócz tego por-, portalu pojawił się. E, tutaj w Netherze nie mogłem znaleźć twierdzy. Po prostu jakoś tak niekorzystnie mi się to wszystko generowało, że, że nie wiem. Wcześniej zawsze na pierwszym miejscu znajdowałem twierdzę, jak wchodziłem na multiplayerach lub gdziekolwiek indziej, na innych save'ach. Zawsze w pierwszej kolejności to zdobywałem, ale na tym jakoś mam pecha. Tak wygląda Nether, nie wiem po co tu włażę w ogóle. Nether jak Nether. No tak więc już niedługo postaram się zrobić farmę, a także hodowlę zwierząt, owiec. Znalazłem mob spawner, był w nim Cocoa Beans, z czego też bardzo się cieszę. No i tyle. Nic więcej tutaj chyba nie zrobiłem, z tego co pamiętam. Trochę w kopalni byłem. Idź się wykąpać. Dobra. Nie będę przedłużał. Tak więc do zobaczenia w następnych odcinkach. I w którym to właśnie zajmę się albo farmą, albo hodowlą zwierząt, albo jakiś nowy projekt rozkminię. Tak więc do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. Narka.